To już trochę późno jest, w sensie może nie tak późno, ale deszcz pada. Ale gołąbki zeszły jeszcze, no i dobrze, że zeszły. Tutaj ten jeden tak dziwnie, dziwnie się przemieszczał, on ma tutaj włosem zaplątane obie nóżki, o. I na tej jednej nóżce tak mocno zawinięte. I będzie uwolniony. No tak ledwo, ledwo tą nóżką. Już nie nagrywałam, żeby go jak najprędzej złapać się udało. Taki leciutki bidulek. A już go odplątuję. A tu był rawi, ale jest jakiś gołąbeczek z żółtą obrączką, jakiś nowy. No lub taki, który był tu może latem i teraz tu biega. No jest taki lotnik, który, o taki jaśniutki, to on tu był wcześniej. A ten z żółtą, nie wiem co to może być za gołąbek. Jakiś nowy gołąbeczek. Młodziutki. No młodziutki, no żółta obrączka z zeszłego roku. Ale może samiczka, bo taka mniejsza. I rawi tu był ten, który miał bok szyty. O, idzie tam ten gołąbek. On miał bok cały szyty, naprawdę dzielny. U mnie się kurował. Z hodowcą też miałem kontakt telefoniczny. No i rawi jest, więc tutaj gołąbek otrzyma pomoc. No i ten taki ciekawy też jest lotnik jaśniutki. Gołąbeczek. Już pokażę te nóżki odplątane. I to ta jedna nóżka była jeszcze więcej zaplątana niż myślałam. Myślałam, że tylko teraz ją pokażę. Tutaj już jest jeden martwy paluszek. I jeszcze dwa to by mu odpadły na pewno w ogóle. Ta nóżka też jest taka. Nie wiem, czy będzie chciał jeść teraz. Ja go wypuszczę, ale pewnie ucieknie. No ale tu w razie co to leżą ziareczka. Jak przyleci, będzie miał. A to statko na razie sobie siedzi na dachu. Pewnie przyleci za chwilę. Pewnie za chwilę się gołąbki jeszcze zdecydują. Pomimo właśnie tej późnej pory. Jak ktoś nieraz pyta. Na razie nie sfrunęły, to pokażę je na daszku. Nieraz ktoś, no, takie ma wątpliwości, po co te gołębie i tak dalej. No właśnie to takie bliskie stworzenie nas żyjące. No po to, żeby właśnie uczyć empatii, pomagania, że gołąbek, że no kiedyś jak dzieci przechodziły, to ojej, bo trzeba uratować, więc niech ta empatia budzi się w ludziach. Teraz to jest tylko słyszę, że albo Srają. No to prawem gołębia jest się załatwić, a prawem człowieka jest sprzątać. No tak na tym świecie z naturą żyjemy. No piękne ptaki, niesamowicie dużo energii, dające, dodające i to stwierdzone naukowo. No ale my od natury odchodzimy jako ludzie już tak coraz bardziej, niestety. Tutaj widać tego gołąbka, on jeszcze troszeczkę kuleje, no bo wiadomo, tam ma ten jeden paluszek martwy i on nawet pewnie jeszcze nie wie, że już ma oswobodzone te nóżki, że już może normalnie kroki stawiać. Ale zaraz, bo jak sfrunął, to tak jeszcze się, o, jeszcze się tam potyka trochę na tej nóżce. No to mu się to wszystko ułoży, będzie ok. Tylko sobie podje dzisiaj to dużo ziarna, to da radę. Ma deszcz padać, ale da radę z takim całym tobołkiem. A dobrze, że sfrunął, bo się martwiłam, że się nie naje. O, to super. I rawi jest, więc też fajnie. O, bolała nóżka, bo wiadomo, jak tam wyjmowałam tą nitkę, no to też jeszcze trochę urażone. Dobra. Jeszcze rzucę gołąbką i uciekam. No to jeszcze na chwilkę tylko. Rozchodzi mu się ta nóżka. Fajnie, bo i rawi też się pokazał. Też sobie poja. Pić to mają co. Będzie padało chyba ze 3 dni.